Dzisiaj mamy spotkanie z whisky szkocką single malt Old Pulteney. Whisky z portowego miasta Wick, a jedna z najbardziej na północ wysuniętych szkockich destylarni. Wick to, to, to port rybacki i przez długi czas krążyły takie, takie troszkę prześmiewcze pod, pod adresem Old Pulteneya legendy, że swoje, swoje destylaty przechowują w beczkach po śledziach. Tak silne gdzieś te aromaty portu rybackiego można było w ich, w ich whisky znaleźć. Oczywiście te żarty pochodzą z czasów znacznie dawniejszych. Dzisiaj a proces, proces leżakowania nadal jest oczywiście blisko, blisko portu, blisko morza, no ale na pewno nikt tutaj żadnych ryb w Old Pulteneyu w zapachu raczej się, się nie doszuka. Jest, jest wersja dymna, wersja, która nazywa się Huddart. To jest, to jest to, to torfowa whisky z podstawowego Score Range Old Pulteneya. Jest to whisky delikatnie torfowa i ten torf jest zupełnie inny niż, niż torf z Islay. On nie jest medyczny, on jest bardziej taki, powiedziałbym, kamienny czy, czy mineralny, delikatny i są też nuty słodkie, nuty, które pochodzą z beczek po bourbonie, w którym Huddart leżakował. To jest whisky bez, bez podania wieku. Whisky, która, jeśli dobrze pamiętam, trafiła na rynek trzy czy, czy, czy cztery lata temu razem z zupełnie odświeżoną linią butelek i etykiet Old Pulteneya. Kolejną whisky, której, której będziemy próbować, to jest Old Pulteney dwunastoletni, leżakowany w amerykańskim dębie, a jakże. Whisky, która jest już nie torfowa, whisky, która ma dużo nut słodkich, owocowych, jabłka, gruszki, ale też sól, prawda? Tutaj to jest też taki, taki charakterystyczny szczegół dotyczący Old Pulteney, że w, w tych, w tych ich alkoholach zawsze trochę soli, albo nawet więcej niż trochę soli znajdziemy. Nie ma śledzi, ale, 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 ale słoność, słoność jest. I mamy piętnastoletniego Old Pulteneya. To jest whisky ciemniejsza, nie tylko ze względu na to, że leżakowała trzy lata dłużej niż wersja dwunastoletnia, ale przede wszystkim to jest whisky, która leżakowała w dwóch rodzajach dębów, w, w beczkach po bourbonie oraz w beczkach z dębu hiszpańskiego.
Czyli mamy tutaj może nie sherry, bo mielibyśmy informację o tym, że jest to beczka po sherry, po sherry Oloroso czy sherry Pedro Ximenez. Hiszpański dąb nam mówi, że zapewne było to słodkie likierowe wino, czyli wino bez apelacji sherry, ale o tym samym co sherry charakterze. I tutaj takie nuty rodzynek, bakali, troszeczkę drożdżowe, ale też, też dużo słodyczy, nie tylko waniliowej, ale też figi, czy, czy daktyle, czy suszone morele w tym piętnastolatku odnajdziemy. No i kolejny Old Pulteney, Old Pulteney osiemnastoletni, znowu, znowu ciemny. Tutaj mamy przeskok znowu o trzy lata i to jest whisky, która leżakowała w beczkach po bourbonie i w beczkach z hiszpańskiego dębu, czyli ta, ta sama kombinacja co w przypadku piętnastki, ale słodsza, głębsza. Ten zapach gdzieś tutaj nam się kojarzy już mocniej, powiedzmy, z, z orzechami włoskimi, z, z ciastem drożdżowym, z, z, z suszonymi morelami. Myślę, że tutaj jest też właśnie sporo takich nut typowych dla Oloroso, czyli troszkę drożdżowych. Jest też w, w aromacie sól. No i gwiazda, gwiazda naszego wieczoru, naszej, naszej dzisiejszej degustacji to jest Old Pulteney dwudziestopięcioletni, butelkowany z mocą czterdzieści sześć procent. Te whisky dwudziestopięcioletnie ukazują się raz na kilka lat, więc i, i tak naprawdę za każdym razem to jest kompozycja troszeczkę innych beczek, one się troszeczkę od siebie różnią. Tutaj mamy bardzo dużo takiej słodyczy, słodkich pieczonych jabłek, słodkich gruszek. Na pewno silny wpływ beczek po, po sherry. I właściwie tutaj już soli w tej, w tej, w tej whisky nie czuć, jednak upływ czasu a, no, powoduje, że absolutnie beczka zaczęła dominować nad samym, nad samym destylatem. Jest to, jest to słodka, bardzo, bardzo intrygująca, wciągająca whisky, też z nutami gdzieś takimi bakaliowymi, orzechowymi. Przygoda z Old Pulteney, podróż, podróż w, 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 w kierunku portowego miasta Wick dzisiaj przed nami. Do zobaczenia.